Idziesz na powiesz, się nie przyznasz. Ja jestem śpiącą królewną.
Ja ci powiem, nigdy nie miałem pamięci do dziewczyn, kobiet.
Zero pudelków. Jeżeli można dać zero, to daję zero. Nienawidzę wywiadówek. To moje po prostu poziom takiej negatywnej Elizy. Załączam się taki wulkan, nie?
To prawda, prawda?
I jestem taka osa.
Prawda.
Jakiej operacji upiększającej albo jakiego zabiegu upiększającego Eliza żałuje najbardziej?
Zapominanie to jest czasem atut. <laughs> Zabiłeś mnie teraz tym pytaniem. Nie pamiętam. Eliza często podchodzi dziewczynki i wrzuca tak, o tak, tak normalnie. I wszystko jest upierdzielone wokoło i ja się denerwuję.
Zapomniałam o upadku życia!
<laughs>
O co wam chodzi? Ty zmywasz naczynia?
No ja wyładowywuję.
A, wyładowuję zmywarkę, to prawda. Jeszcze wyładowuję zmywarkę.
No a ty co robisz jeszcze, no?
Okej, okej.
No co wszystko?
Wszystko, kochanie, wszystko.
No to czyli co, wymień.
Pokłóćmy się.
<laughs> No właśnie, <laughs> cwaniaku.
Właśnie się kłócimy. Siemano.
Siemano.
Z tej strony Eliza i Paweł. Jesteśmy ze sobą 11 lat. Mam dwie piękne córeczki i dzisiaj...
A dzisiaj będziemy robić test spójności w parometrze.
Imię pierwszej partnerki Pawła.
Też. To moja mina.
On miał partnerki jakieś przede mną?
Spójność.
Nie no. Myślałam, że byłam pierwsza. Nie mam pojęcia, w ogóle nie jestem zainteresowana. Ja się nigdy o jego ex nie pytałam. Może to dziwne, ale ja w ogóle nigdy o jego ex żadną się nie zapytałam. Co przeżył, jak miała na imię, nie mam pojęcia. A! Oglądaliśmy wczoraj, ale to nie była partnerka, tylko taka osoba, która mu się podobała. To z klasy ja powiedziałam, że o, jaka ładna dziewczyna, pewnie się w niej podkochiwałeś.
Pamiętasz?
A on powiedział, że no, była najładniejsza. To wiem, że miała na imię Monika?
Tak?
No.
Jakoś tak. I tyle. Tak, to się jeszcze wczoraj zapytałam o to.
O matko, nie pamiętam. <laughs> Ja ci powiem, nigdy nie miałem pamięci do dziewczyn, kobiet. <laughs> Nie pamiętam.
Naprawdę że nie pamiętasz po prostu?
No tak. A czuję maliny jakieś.
Ja myślę...
<laughs>
A ty nie chcesz mówić po prostu. Ty nie chcesz mówić, jak miała na imię, żebym później research nie zrobiła jakiegoś na Instagramie czy coś.
No, słuchaj, ja muszę, zapominanie to jest czasem atut. <laughs>
No, na pewno coś tutaj jest już zaraz inspektor Gadżet mi się uruchomi i zaraz będę tego. Jak miała na imię?
No mówię ci, że nie pamiętam.
Mówię imię.
Jakiej operacji upiększającej albo jakiego zabiegu upiększającego Eliza żałuje najbardziej?
Kurczę, nie wiem, chyba nie żałuję. Zresztą Eliza nie miała tam zbyt dużo jakichś rzeczy. Tylko co, no jak to kobiety, no zawsze coś gdzieś nie pasuje, zawsze coś gdzieś ten, nie wiem, no być może miała problem z piersiami, tak, że gdzieś tam nie są, zawsze po
No!
Dobrze.
tej ciąży gdzieś tam coś tam się wszystko zmienia i no być może właśnie z piersi jeszcze nie jest zadowolona, ale nie wiem, nie ma takich
Bądź możliwe.
Nie wiem, nie wiem.
problemów. Jak to kobiety, zawsze na coś pomarudzą, ale... <laughs> No.
Rok temu poddałam się operacji zmniejszania piersi i niestety to była nieudana operacja, zrobili mi wielką krzywdę i będę musiała pewnie ją poprawiać, więc na pewno tego żałuję, bo jednak zmniejszałam, jednak poddałam się operacji też, chociaż pewnie inni myślą inaczej, to nie jestem zwolenniczką operacji plastycznych. Uważam, że jeżeli naprawdę masz jakiś ogromny kompleks, to jest okej. Jeżeli chcesz coś wykonać, coś takiego, żeby wyglądać jeszcze jakoś ze smakiem i żeby to nie było przerysowane.
Cały czas wygląda ze smakiem.
Generalnie dobrze.
No.
Brawo, operacja piersi.
Które z wydarzeń w Warsaw Shore Paweł wspomina najgorzej?
No, to się też długo zastanawiałam. Wydaje mi się, że Paweł pewnie będzie wspominał najgorzej jakieś sytuacje, gdzie miały miejsce, nie wiem, z jakimś innym facetem, gdzie może z kimś się bawiłam, może z kimś się pocałowałam. No to pewnie jeżeli był już tam się podkochiwał we mnie, no to pewnie te sytuacje nie były dla niego przyjemne. Ale czy jakaś konkretna sytuacja była taka, to nie przypominam sobie. O, no, dawaj. O, to też takie było śmieszne, myślące rozumy.
Najgorzej?
Takie.
Kurczę, wiesz co? <laughs> Trudne pytanie. Pewnie najgorzej te, których nie pamiętam, <laughs> więc nie mogę o nich opowiedzieć.
Które z wydarzeń w Warsaw Shore najgorzej wspomina Eliza?
Nie wiem, upadek ze schodów? <laughs>
Ej, zapomniałam o tym! Zapomniałam o upadku życia!
Upadek życia dokładnie się nazywa.
Upadek życia! Zapomniałam! Ale to nie było w sumie tak aż najgorsze, no. Nie połamałam się. Nie mogę sobie dokładnie przypomnieć, bo chyba mało było wydarzeń takich, które żałuję. Ponoć w życiu się niczego nie żałuje. Natomiast pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to chyba było pierwszego dnia albo drugiego w programie, <laughs> kiedy za dużo wypiłam i bardzo się źle poczułam i po prostu to zwróciłam. I niechaj pierwszy rzuci kamień ten, kto mnie nigdy nie wymiotował po imprezie, natomiast nikogo nie kamerują, więc mnie skamerowali, także to było niepotrzebne, ale wtedy chyba po prostu się załatwiłam na amen.
Co miałam powiedzieć?
<laughs> No tak, no, co miałam żałoby? No jakby nie przypominam sobie takich, wiesz, totalnych sytuacji konkretnych, więc no kurczę, przyszło mi tak na myśl.
No śmiesznie.
No śmieszne. Mój upadek też był ze schodu śmieszny.
Jaki prezent Eliza otrzymała od Pawła na pierwsze walentynki?
Kurde, czy to były pierwsze, czy drugie? Pierwsze, ja pierdzielę, nie pamiętam. <laughs> Kurde, wiesz, że ej, no zabiłeś mnie teraz tym pytaniem. Nie pamiętam, ale wiem, że w walentynki jej się oświadczyłem, z tym, że to raczej nie były pierwsze walentynki, być raczej, wydaje mi się, że drugie, ale może się mylę i może to były pierwsze, ale nie, chyba nie. To były drugie albo trzecie. Więc na pierwsze walentynki, cholera, no nie mogę sobie przypomnieć. A może to była jakaś biżuteria?
Co to było?
Biżuteria?
Nasze pierwsze walentynki to mi się oświadczył, czyli dostałam pierścionek zaręczynowy.
A, czyli jednak. <laughs>
<laughs> Także tak, to były oświadczyny. Nasze pierwsze walentynki to były oświadczyny. Mhm.
Czemu mówię oświadczyny, a nie zaręczyny?
Nie wiem.
Tak dziwnie powiedziałam. Zaręczyny, tak! Zaręczyny. To był wtedy pierwsze nasze walentynki.
A nie mogłem sobie przypomnieć, czy to były drugie, czy pierwsze, widzisz? No.
Pierwsze nasze były zaręczyny, więc fajnie taka data i też do zapamiętania. No wiem, że mogło ci się mylić, bo jesteśmy tyle razy ze sobą, ale były pierwsze.
No.
Jeszcze Wikusia była malusieńka. No, tak.
Domowe zachowanie Pawła, które wkurza Elizę w nim najbardziej.
O, co to będzie pierwsze? Ciekawe. O jak, no?
Domowe.
Domowe to jest, myślałam, że w domu to co robisz, tak?
No tak.
No.
Domowe, chyba też rzucanie skarpetek.
Co?
<laughs> Nie lubię, jak rzuca skarpetki.
Ale to rzucanie skarpetek dałam, taki banał to jest. No robisz tak, ale raz na jakiś czas, ale...
Ale rzadko już to rzadko robię.
Ale też chyba najbardziej z wszystkich, może nie takie domowe, jeśli z jakichś obowiązków domowych, chyba najbardziej wkurza mnie jak gra.
O!
Nienawidzę jak gra. Wtedy wyobrażam sobie, że jestem z jakimś 14-letnim chłopczykiem.
Ale na kompie?
Gra na konsoli. I chyba to mnie denerwuje najbardziej.
O, pewnie nawet widać po mojej minie, jaka jestem zła, rozumiesz? Jak tylko o tym mówię, to jestem zła.
Jak ja w ogóle, jak włącza sobie konsolę, to moje po prostu poziom takiej negatywnej Elizy załącza mi się taki wulkan, nie?
To prawda, prawda?
I jestem taka osa.
Prawda, no.
Nienawidzę tego. Nienawidzę gra.
Zwarknęła jeszcze. A mogliście zadać pytanie, co mnie denerwuje w Elizie.
Widzisz, jakie emocje są?
<laughs> Że wróćmy do kolejnego pytania.
Będziesz tak odbijać piłeczkę. A Eliza to jest taka, a Paweł? O, myśląca.
Domowe zachowanie, które wkurza Elizę najbardziej.
A ciekawe się, co wymyśliłeś. Nie ma takiego pewnie powiesz.
To wiesz co, no nie wiem, być może wyrzucanie śmieci, że nie wyrzucam tych śmieci. Wiesz co, my generalnie bardzo dużo gromadzimy tych śmieci i być może o to jest Eliza zła, bo często mówi wynieś śmieci, wynieś śmieci, a często mi nie po drodze i być może o to często jest zła.
A bo to wczoraj pokłóciliśmy trochę o to, to spotkaliśmy też, dlatego to wymieniłeś. A o wyrzucanie śmieci też. No wczoraj o tym coś tam ci zwróciłam uwagę i pewnie dlatego to wymieniłeś z tym wyrzucaniem śmieci, no.
Znaczy nie no mi przyszło, no bo to często mi zwracasz uwagę. Chodzi o to, że kurczę, ja wyrzucam śmieci 3 razy dziennie czasem, bo tak dużo ich gromadzimy i to się też wiąże z tego, że mnie w domu uczył tata trochę innej metody. Wiesz, jak wyrzucamy coś, to robimy tak, żeby w jednym pojemniku było stosunkowo jak najmniejsza objętość tych śmieci. Ja wszystko butelki zgniatam, dogniatam po mleku, po butelce, wykręcam, wrzucam i tych śmieci wchodzi dużo. I ja pójdę raz wyrzucić dziennie te śmieci, a Eliza często podchodzi dziewczynki i wrzuca tak, o tak, tak, normalnie i wszystko jest upierdzielone wokoło i ja się denerwuję i mówię, że nie będę wtedy ich wyrzucał.
No Paweł, ale twoim obowiązkiem jest wyrzucanie śmieci i co?
<laughs>
I robienie prania, w sensie wkładanie do rzeczy do pralki i tyle, więc jakby no, nawet jakbyś chodził 10 razy dziennie.
No nie tyle, jest tego dużo, dużo więcej. To ja ci mogę <laughs> powiedzieć, że twoim obowiązkiem jest...
No i jak to przecież robisz te dwie rzeczy najważniejsze, to jest twój obowiązek, tak?
No jakie... No nieprawda, robię dużo więcej rzeczy.
Który robisz.
Nie, to nie robię tylko dwóch rzeczy.
Co robisz jeszcze?
To, a ty co robisz? To, a kto zmywa naczynia?
No, proszę bardzo.
Ty zmywasz naczynia?
No ja wyładowywuję.
A, wyładowuję zmywarkę, to prawda. Jeszcze wyładowuję zmywarkę, okej, okej.
No a ty co robisz jeszcze, no? No co wszystko?
Wszystko, kochanie, wszystko.
No to czyli co, wymień.
Pokłóćmy się.
<laughs> No właśnie, <laughs> nie jakoś.
<laughs> Właśnie się kłócimy.
To chyba musicie ustalić sobie w domu nowy zakres obowiązków, nową listę. Komu częściej zdarza się skłamać?
<laughs> Widzisz, to powiesz, się nie przyznasz.
No
Więcej kłamiesz, okej?
czy ja kłamię?
<laughs>
<laughs> Czy te oczy mogą kłamać?
Poczekaj, więcej cię przyłapałam na kłamstwie niż ty mnie. O.
Kto jest surowszym rodzicem?
No.
I czym się to przejawia?
Generalnie tak jak i w rodzicielstwie, jak i w życiu, ja jestem tym złym gliną, Paweł jest tym dobrym gliną. Jednak jestem surowsza, <clears throat> więcej po prostu im nakazuję takich bardziej obowiązków, które już powinny spełniać jako już duże dziewczynki. No mają 10-8 lat, więc już powinny, nie wiem, posprzątać swój pokój, czy o innych rzeczach pamiętać, tak?
Znaczy...
Takich ważniejszych.
Nie no, do takich rzeczy to ja też akurat i też jestem skłonny nawet dać karę, ale jakoś no faktycznie mówię, a odpuśćmy im, darujmy im coś częściej, jakoś tak, no mam większy tyłek do nich, no.
No.
Komu trudniej rano wygrzebać się z łóżka?
Ja jestem śpiącą królewną. Ja jestem śpiąca królewna. Ja mam to po mojej mamie. Moja mama też tak spała, bo ja też jestem nocny Marek, tak?
A i w sumie babcia od Sabinka też lubi pospać. <laughs>
Wszyscy z mojej rodziny lubią pospać. I ja w ogóle godzina 22 to Eliza ma oczy jak 5 zł i najwięcej by robiła, później chodzę późno spać, dlatego po prostu późno bym wstawała, więc jestem śpiąca królewna.
Kto częściej wstawał w nocy do dziewczynek, gdy były mniejsze?
Tak, to prawda, zgadzamy się, ale też żeby nie było, że nie wstawałem w ogóle, też były momenty, że wstawałem i też by, no nie, no, <laughs> nie udawaj Greka, tylko ty spałaś, śpiąca królewno właśnie wtedy.
Paweł, no proszę cię.
No ale były takie momenty naprawdę, że ty spałaś i nie widziałaś, no kurde.
Okej, to być może coś takiego się przydarzyło, słuchajcie, może spałam i nie widziałam, naprawdę, no.
No oczywiście, nawet cię nie budziłem wtedy. Albo jakby, słuchajcie, pierwsze dziecko, Wiktoria nasza, naprawdę była bardzo trudnym dzieckiem w nocy. Bardzo trudnym. Miała bardzo dużo kolek, bólów brzuszka inaczej, tak zwanych. Nie mogło, nic nie działało, nic. Musieliśmy ją nosić w nosidełkach. Eliza już płakała, nie dawała rady, prosiła mnie o zmianę. Ja znowu godzinę chodziłem z tym nosidełkiem, wózeczkiem. Szukaliśmy metod i przy Wiktorii naprawdę były ciężkie noce. Przy Korneli było o wiele łatwiej. Ale też przy pierwszym dziecku też Eliza zrobiła parę błędów, bo huśtała, do czego się dzieciaczek przyzwyczaił. Mówię, nie rób tak. <laughs> Eliza, dobra, dobra, ale za chwilę nóżka chodziła.
No, tak się przyzwyczajasz, no.
No i takie etapy były, ale no wiemy oboje, co to znaczy noc nieprzespana.
Kto częściej chodzi na wywiadówki?
Wspólnie chodzimy na wywiadówki. Nienawidzę wywiadówek.
Ja też.
Słuchajcie, ostatnio prawie się popłakałam, jak miałam iść na wywiadówkę.
<laughs> Tu się też zgadzamy.
Są najnudniejsze moje godziny mojego czasu.
Słuchajcie, no zaczynamy pierwsza ten jakaś klasa, nie będę wspominał w której klasie, ale jedna pani... Zaczynamy wszystko, no drodzy państwo, zobaczcie jakie świetne rolety w klasie. No kurczę, no do takich rzeczy, no ja mam co robić ze swoim czasem, no kurde, nie oglądać rolety w klasie, no.
Co nie opowiadamy, nie wiadomo, kto nas ogląda. <laughs> Jest tak, no, więc wywiadówki nie są fajne i się dziwię właśnie tym mamom, albo najlepsza jest trójka klasowa, jak wybierają, nie?
<laughs>
I Eliza wtedy nie ma mnie, <laughs> nie ma mnie.
Ja tak samo.
A niektóre są takie, wiecie, chętne, albo już jest koniec wywiadówki, macie jakieś pytania, mówię, błagam, nie zgłaszajcie się. Już połowa mam, ja mówię, o co wam chodzi?
Związek otwarty.
Jeden. Jeden pudelek. Ja sobie nie wyobrażam dzielić się z moim partnerem. No nie, absolutnie.
To ja nawet bym powiedział zero, no.
Utrzymywanie kontaktu ze swoim ex.
Uuu. Zero pudelków. Jeżeli można dać zero, to daję zero. Nie, no w ogóle bez sensu. Po co? Na co to komu? Nie. Po to jest ex, żeby już nie istniał w twoim życiu.
Czy ja bym powiedział inaczej? Gdyby to była relacja, która już ma dzieci, to ja uważam wtedy, że tak, no bo coś ich łączy, tak? Jeżeli jest małżeństwo z dziećmi i ono by się rozstało, bo się nie dogadywali między sobą, no to no nie można robić dzieci krzywdą, bo to jednak nadal są rodzice dla tych dzieci, więc jeśli by się para z dziećmi rozstała, no to bym oczywiście dał nawet 5, bo to nie można dzieciom zakazywać kontaktu, a ci rodzice są no, pewnego rodzaju łącznikiem, tak, więc z tymi dziećmi, więc no absolutnie to wtedy nie można tego zakazać, ale tak poza przypadkami z dziećmi to również zero.
A.
Imprezowy tryb życia.
Ja wiesz co, dzisiaj na ten moment swojego życia dałbym coś pośrodku, czyli trójeczkę.
Naprawdę, ja po imprezie teraz czuję się, jakbym miała 60 lat. Jak teraz jest jakaś mocniejsza impreza, to ja 3-4 dni takie bite chodzę jak zombie. Dlatego mi się nie opłaca imprezować, bo zbyt długo dochodzę do siebie, jestem za mało produktywna. W ogóle mam tak ogromne wyrzuty sumienia, teraz obojętnie co nie zrobię, co nie powiem, to mam takie wyrzuty sumienia, nie wiem, tak po 30 się jakoś tak uruchamia, że nie, imprezy mogą być, raz na jakiś czas to jest fajne, jesteśmy młodymi ludźmi, bawmy się. Natomiast no właśnie trzeba mieć umiar, tak? Więc ja bym dała tak, no imprezowy tryb życia to był pytanie, więc bardziej bym dała może 2 pudelki, bo to nie wychodzi na zdrowie, tak?
Tak.
Życie to nie jest jednak impreza. Tak kiedyś myśleliśmy. <laughs>
Dziękuję za zaproszenie, bardzo fajna zabawa. Program dzisiejszy to było kupa śmiechu, uśmiechu, radości, fajna, fajna przygoda. Szczerze mówiąc, podchodziliśmy troszeczkę z dystansem, że tutaj może być bardziej podchwytliwie lub nieprzyjemnie, a było bardzo przyjemnie, bardzo miło.
A było bardzo przyjemnie. <laughs> Fajna zabawa, my lubimy takie zabawy.
No.
Ja lubię takie, no lubię albo jakieś szybkie strzały, albo kto bardziej, kto co, więc z miłą chęcią bierzemy udział w takich programach i zapraszamy na kolejne odcinki Parometru.
Wpadajcie.